Dzień dobry widzowie, dzisiaj zaczynamy z, e, odcinek ze skrzynki. Dobra, otwieramy. Dobra, karty, dobrze. Może być. Kolejne karty, to jest skrzynia chyba, która daje karty. I ta karta, jak ona jest ta. Ja będę mógł ulepszyć Mega Knighta na trzynasty level. Yeah, boy. No to robimy to od razu. Dobra, Dobra, karta. Mega Knightcik. Mam nadzieję, że nie będzie czterysta hajsu kosztował. Na pewno tyle nie, ale będzie też dużo. Ladek. siedemdziesiąt pięć tysięcy ulepszenie. Ulepszam. Dobra. Mocniejszy teraz. Ja mam go na tych dwóch gwiazdkach. No dobra, lecimy z bitwą. Chwila, prezencik sobie otwieram. Otwieram. Otworzę się. O, ja zapomniałam o jednej rzeczy. Chwila, gdzie to było? Komu to jest czy, czy tam? O, ja z Wizardowi dam. Już Wizarda mogę ulepszyć na dwunasty level. Na dwunasty level jest fajnie. I w ogóle ten. No. I chwila, bo muszę ulepszyć jeszcze kartę. Kartę ulepszę chyba do Wicki. Ta, do Wicki, dobra. Do Wicki, jeszcze sześć kart epickich i będę mógł. Jeszcze tutaj. Do barbarzyńców kartę. Dobra, już mogę barbarzyńców ulepszyć. Jeszcze tutaj dam do Walkirii. Dobra, ulepszamy postacie. Dobra, barbarzyńcy. Lecimy. Dobra, ulepszeni. No i ja muszę jedną rzecz sprawdzić. Bo ile ja mam tego tyle? trzydziesty dziewiąty level skrzynię mam, opening skrzyni. Za level. Biłem. Dobra, otwieramy dziesięć itemów. Mam nadzieję, że jakieś dobre będą. Na razie jest, nie są takie najgorsze rzeczy, ale dobra. Może być.
Ostatnie na pewno będzie najlepsze. No. Czy nie było to aż najlepsze ostatnie? I dobra, e, chwila, chwila. Co ja miałem tym zrobić? Więc trochę zapomniałem. Muszę się przypomnieć. A, sprawa. Dobra, już wiem. Tych. A to kosztuje dziesięć tysięcy, a ja mam tego siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt. Aha, dobra, to lecimy bitwę. Mam nadzieję, że wygram. No ja no ten good luck. Już piszę.
It's Duchess to you.
Dobra, teraz typek się musi bronić. Wizard, wygraj! Ale on przegrał tej wieży. Dobra, nie będę się milacka. Dobra. Skacz! Jej, skaczę! Dobrze, ale on dał mi peka, ale i tak zginie zapewne za chwilę. Patrzcie na to, on nie spodziewa się, że ja dam tą wieżę. Bądź.
Don't call me a princess.
Ej, ja mogę sobie to przegrać, chyba coś czuję. No, uratowałem cię. No, teraz miałem szczęście. No nie, no nawet trzynasty level barbarzyńców, tak jak Mega Knight. Ej, on postawił tam wieżyczkę, a mu nic nie dała. Dobra, raczej to będę miał wygraną.
Just sharpening my knife.
Cyk, Mega Knightcik! Ale... Ej! O nie, no nie skoczę, bo ona ma te.
Dobra, wygrana! Do rana, wygrana do rana. Dobra, S. I dzisiaj robimy opening tej skrzynki, który wczoraj był. Ale nie zdążyłem wbić. Potem mi się nie chciało. Dobra. A w ogóle chyba będziemy... Da! I, i dzisiaj też będzie opening Star Dropa. Znaczy Lucky Drop. Mi się to myli z taką jedną grą, e, którą też gram, ale może kiedyś nagram odcinek. Dobra. Jak wygram, tak, i dwa razy to będę miał. Najpierw w sklepie się zobaczę. W ogóle jakby ktoś nie wiedział, to ja nagrywam na kompie. Dobra, sprawdźmy co tu. A, wymienił się ktoś. No dobra, dam tak channel i tyle. Dajcie mi do... Jest Wicka, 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 Wicka. O, Wicka, tu jest. Dobra. Lecimy kolejną bitwę. O Jezu. Mam nadzieję, że znowu wygramy.
Just sharpening my knives.
Cyk.
No nie, no dał te szkieletony. Ale ja to wygram. Ale nawet mu zniszczę wieżę. Jest, zniszczę mu wieżę! Jest dobrze! Dobra, za ognisty Wizard zaraz od niego zginie. Teraz ten już nie daje. Bo on zginie na hita od wieży.
Don't call me a princess.
No, wiedziałem. Ja mam dziewiąty level.
Out of my way. Just sharpening my knives.
Red Brown. Dobra, wiedza! Jest, dobrze. Jest dobrze. Dobra, daję Mega Knighta na drugą wieżę. No nie, no musiał też dać Mega Knighta, ty. Dobra, ale ja to wygrałem z Kidoskiem. Dobra. W ogóle ma, mam kiedyś, miałam karnet i mam taką hobby. No i S. No, wygram, wygram. Dobra. <clears throat> Dobra. Ej, ja mam do tej. Do tej Walkirii. No, widziałem. cztery tysiące golda. To mam, pan Mega Knight musi zrobić, żeby mieć te zrobić. Dobra, co tak dużo obrażeń? Co?
Aha, dobra. Tak, dobra. Dobra, lecimy kolejną bitwą, ale najpierw sprawdzę sobie w karnecie. Opening skrzynki. Mam nadzieję, że coś dobrego będzie. O, karta. Ile? Jedna. Dobra. Dobra. Ile do Stardropa mi brakuje? Ostatnia wygrana. Będę miał. Dobra, lecimy. Te szkielety, trzy szkieletki. Słabe, słabe. Czemu typ od tej strony zaczyna? Ej, w sumie ten typ. No, zagra. No. No nie, wyginął mi wszystkie szkielety. Dobra, zaraz Kinga postawię. Mega King. No nie, no ja sobie postawiłem jak ten. Powiem.
You're so
Dobra, cyk. Ej, on ma już powiedy, już czuję. No, powiedy ma. Kanajciki może mieć po królu już, bo, bo ta armia jest dobra. No i ma już po królu. Wygrałem. S, wygrałem to. Dobra. I teraz mamy opening skrzynki, Star Drop i Lucky, Lucky Dropa. Najpierw robimy Lucky Dropa. <coughs> Dobra. Albo najpierw skrzynki. W ogóle w następnym, <clears throat> następnym odcinku albo dzisiaj wybijamy nową arenę. Nie, w następnym odcinku. Dobra, co będzie? Mam nadzieję, że jakaś fajna. O, nowa... Nie, to nie jest nowa chyba. Dobra, teraz Lucky Drop. Raz, dwa, trzy. No, zwykły. Dobra, ale tysiąc czterysta golda. Dobra, widzowie, zostawcie suba i lajka, ja kończę odcinek. Nara.